Władimir Putin zaskoczył świat wizytą w obwodzie kurskim, ubrany w mundur, co samo w sobie jest nietypowe. Rosyjskie media przekazały, że podczas spotkania z dowództwem ogłosił znaczący postęp wojskowy i kontrowersyjne plany. Przyjrzymy się następstwom tej wizyty oraz analizom jej międzynarodowych implikacji. Niespodziewany przyjazd Władimira Putina do obwodu kurskiego wywołał spore poruszenie, szczególnie w obliczu dziwacznych nagrań, gdzie dźwięk nie pokrywa się z obrazem. Przywódca Rosji pojawił się tam po raz pierwszy od rozpoczęcia inwazji na Ukrainę, co spotęgowało zainteresowanie, zwłaszcza że miał na sobie wojskowy mundur. Niektórzy są zdania, że jego postawa, mając na uwadze wiek 72 lat, jest zaznaczeniem pozycji względem Europy i reszty świata. O tej niecodziennej wizycie poinformowały rosyjskie media, przekazując wieści, że doszło do spotkania w środę, 12 marca, w Wojskowym Centrum Dowodzenia Grupy Wojsk Kursk. Chociaż dokładna lokalizacja tego wydarzenia nie została ujawniona, rządowe agencje podały do wiadomości materiał wideo, na którym Putin w mundurze słucha raportu od szefa sztabu generalnego, Walerija Gierasimowa. Było to również transmitowane w rosyjskiej telewizji państwowej, co jeszcze bardziej podgrzało atmosferę. Podczas rozmowy Gierasimow poinformował Putina, że rosyjskie wojska zdobyły ponad 1000 km² przestrzeni w obwodzie kurskim. Wyjaśnił, że w ciągu zaledwie 5 dni odzyskali kontrolę nad 24 osadami, a w niektórych miejscach przekroczyli teren sąsiedniego regionu Sumy. Twierdził również, że ukraińskie siły w Kursku zostały odcięte i poddawane systematycznemu niszczeniu. Władimir Putin, odbierając te informacje, wydał polecenie swoim siłom, by jak najprędzej rozgromiły przeciwnika i przejęły pełną kontrolę nad obwodem kurskim. Podkreślił również potrzebę rozważenia utworzenia specjalnej strefy bezpieczeństwa w pobliżu granic państwowych. Zwrócił uwagę, że ukraińscy żołnierze pojmani w obwodzie powinni być traktowani jak terroryści. Wkrótce jednak sprzeciwił się sam sobie, zaznaczając konieczność humanitarnego traktowania wszystkich jeńców. Tego rodzaju sprzeczność była kolejnym zaskoczeniem w trakcie tego wydarzenia. Podkreślając konieczność traktowania każdego człowieka w sposób ludzki, zasugerowano, że przyszłość powinna być budowana na zasadzie powszechnego poszanowania i humanitaryzmu wobec wszystkich, którzy znaleźli się pod wpływem naszych działań. To przesłanie, wyrażone podczas spotkania, wywołało burzę kontrowersji daleko wykraczającą poza same słowa prezydenta Rosji. Znacznie więcej emocji budzą pojawiające się nagrania, gdzie obraz nie jest zgodny z dźwiękiem, oraz niezwykły ubiór 72-letniego przywódcy. Eksperci odczytują to jako ważny znak wysłany w kierunku zachodnich państw. Na ten temat pojawiają się fascynujące szczegóły. Kiedy Putin założył mundur wojskowy, pierwszy raz od początku konfliktu zbrojnego, dla świata stało się jasne, jakie są rzeczywiste intencje Rosji w kontekście osiągnięcia pokoju oraz na ile rzeczywiście jest możliwe, że zaakceptują zawieszenie broni. Te obrazy wywołały falę komentarzy.
Na anonimowych spotkaniach świat obiegły wieści o przedziwnych nagraniach, które wykonano po wizycie Władimira Putina w obwodzie kurskim. Nagrania te wywołały silne poruszenie, ponieważ materiałom wideo towarzyszył dźwięk, który zupełnie nie pasował do tego, co widoczne na ekranie. Dodatkowo głos lidera Rosji brzmiał nienaturalnie wysoko, co wzbudziło ogromne dyskusje i wątpliwości dotyczące autentyczności tych materiałów w świecie mediów społecznościowych. Kreml zareagował natychmiastowo na te zarzuty. Dmitrij Pieskow, rzecznik prasowy Władimira Putina, tłumaczył, że za całe to zamieszanie odpowiedzialna była wada techniczna, prowadząca do niespójności pomiędzy dźwiękiem a obrazem. Podkreślił, że cała sytuacja wyniknęła z pośpiechu, w jakim Kreml chciał jak najszybciej udostępnić te materiały oraz informacje dotyczące wizyty w obwodzie kurskim. To był film, który jako pierwszy w historii miał lekko niedopasowane ścieżki dźwiękowe i wizualne. Nasze główne zadanie polegało na szybkim udostępnieniu materiału, tak aby każdy miał szansę zapoznać się z jego treścią. Wkrótce po premierze, bo zaledwie w ciągu 30 minut, nasi eksperci dokonali poprawek w obrazie z pełnym profesjonalizmem. Zaznaczono to wyraźnie poprzez poprawienie synchronizacji, co pozwoliło na usłyszenie prawidłowego tembru głosu Władimira Putina. Rzecznik Pieskow zauważył, że cała burza, jaka rozpętała się w internecie, była całkowicie bez sensu. Internet, jak to często bywa, zrobił wielką awanturę o coś, co w rzeczywistości nie miało większego znaczenia, wyjaśnił. Jednak na tym nie zakończył się ten spektakl medialny, ponieważ zainteresowanie przywódcy Kremla i jego wyglądem przełożyło się także na falę spekulacji. Co oznaczał mundur, który Władimir Putin przywdział? Eksperci nie mają wątpliwości w tej kwestii i oto kluczowe informacje. Rosyjskie telegramowe kanały szeroko omawiały temat munduru Władimira Putina, podkreślając, że to oczywisty krok Kremla mający na celu pokazanie siły, energii i pełnej kontroli nad sytuacją na Ukrainie. Wizerunek prezydenta Rosji jest intensywnie budowany przez lata i takich przykładów na to jest wiele. Przejażdżki na koniach bez koszuli czy zdjęcia z turniejów judo, przedstawiające go jako człowieka pełnego mocy, są tego idealnym dowodem. Podobno występują też opinie mówiące, że mundur nie był jedynie symbolem determinacji, by kontynuować działania wojenne, ale mógł być również bezpośrednią reakcją na amerykańskie oraz ukraińskie propozycje dotyczące wstrzymania broni. Eksperci twierdzą, że wydarzenia mające miejsce w kurskim obwodzie to zapowiedź, że Rosja nie zamierza się zgadzać na warunki zachodnich negocjacji. Swój punkt widzenia ugruntowują również faktem, że Władimir Putin bardzo rzadko ubiera się w wojskowy mundur, co podkreślało Insider T, rosyjski kanał.
Podczas swojej długoletniej kadencji jako przywódca kraju, Władimir Putin tylko sporadycznie nosił mundur wojskowy. Taka decyzja zapadła przede wszystkim w odpowiedzi na sugestie ze strony Waszyngtonu dotyczące przerwania działań zbrojnych. Nie jest tajemnicą, że eksperci od polityki międzynarodowej odczytują ten gest jako jasny komunikat, iż Putin nie zamierza przystać na propozycje zza oceanu. O tej sytuacji wypowiedział się również ceniony rosyjski dziennikarz Dmitrij Smirnow. W swoim komentarzu podkreślił, że obecność Putina w Kursku była przemyślaną strategią. Kiedy Putin pojawił się na stanowisku dowodzenia w obwodzie kurskim, według Smirnowa pokazał Trumpowi, że dysponuje silnym zestawem strategicznym kart. To wydarzenie odbiło się szerokim echem również w zachodnich mediach, które różnie interpretowały tę wizytę i pisały o niej z niepokojem. Panika rozprzestrzeniła się na Zachodzie, ponieważ media w tej części świata uznały wizytę Putina za potencjalnie alarmujący sygnał. Dziennik Financial Times wskazał, że wizyta Putina zbiegła się z wycofywaniem się wojsk ukraińskich z regionu, a gazeta The Guardian zwróciła uwagę na to, że Putin oznajmił, iż schwytani żołnierze ukraińscy powinni być traktowani jako terroryści. Amerykański serwis informacyjny CNN przytoczył wypowiedzi rosyjskiego generała Gierasimowa, informując, że plan Ukrainy, który przewidywał wykorzystanie działań w Kursku jako środka nacisku w negocjacjach, okazał się nieskuteczny. Dodatkowo stacja ABC News podała, że nasze wschodnie sąsiady tracą wpływy w tym regionie, co osłabia ich pozycję w ewentualnych przyszłych negocjacjach z Federacją Rosyjską. Całość tej sytuacji pokazuje, jak dynamicznie zmieniają się relacje międzynarodowe w obszarze, który od lat jest areną napięć i konfliktów.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.